Przepraszam. O czym?
O czym?
O pawiu?
O czym?
O koniu?
O koali?
O wszach? O uranie. O wszach, o uranie, o koniu.
Poczekajcie, a gdybyśmy dali jakąś cechę jednej małej znienawidzonej wszy.
O szambie.
Ale pozytywnie. Napromieniowana, tak? Chcecie? Dobra, okej, jasne.
Na koniu.
O czym piosenka jest?
Napromieniowana wesz.
O czym jest?
Napromieniowana wesz.
W Czernobylu coś puściło, pękło, trysło coś i nagle się zrobiło jasno. Jasno. Coś wyciekło, napromieniowało wszystko wkoło i się zrobiło nagle bardzo pewnej wszy ciasno. Ciasno. Więc urosła ta wsza i poddała się tym promieniom i była napromieniowana do rana. Napromieniowana wsza, to może ty, to może ja. Napromieniowana wsza, to może ty, to może ja. Chodzę sobie i jakoś tak świecę, nie wiem dlaczego ja nie chodzę, ja już lecę. Ja już lecę. Na świat spoglądam sobie z góry, który mnie napromieniował, kurwa, który. Ja lecę, ja lecę. Napromieniowana wsza, to może ty, to może ja. Napromieniowana wsza, to może ty, to może ja. Napromieniowana wsza, to może ty, to może ja. 7 razy 1 wystąpiło dla was. Dziękujemy bardzo.